Andrzej Sapkowski, Lux Perpetua, trzeci tom trylogii husyckiej. Jedna z największych przygód realizacyjnych, z jakimi miałem do czynienia. Wielkie wyzwanie. Setki aktorów, gigantyczna praca, ale i wielka satysfakcja. Dlaczego? Andrzej Sapkowski jest naprawdę wytrawnym pisarzem. Państwo wiedzą doskonale, odwieczna walka dobra ze złem. Tutaj nie znajdujemy łatwych odpowiedzi. Zło nie zawsze jest ukarane, dobro nie zawsze zwycięża. Wątki miłosne, które są zawsze solą każdej powieści, od Homera po Sienkiewicza, tutaj stanowią oś przygód bohaterów. Jest przyjaźń, jest walka, jest miłość, jest także śmierć. Ale nienawiść opanowała w tamtym czasie zbyt wiele serc. Starałem się znaleźć również realizacyjną równowagę wśród tych wszystkich elementarnych, podstawowych prawd naszego życia. Mam nadzieję, że ci, którzy będą po latach słuchali tego utworu, będą czuli ta, się tak, jakby powstał dopiero wczoraj. To wyzwanie naprawdę na dwudziesty pierwszy wiek. Mam nadzieję, że znajdą tu Państwo satysfakcję, miłość do prawdziwej, dobrej literatury, bogactwo charakterów, no i, co najważniejsze, wspaniałych aktorów, piękną realizację. W... Zaprosiłem do współpracy wszystkie pokolenia aktorów polskich, od najmłodszych po już naprawdę legendarnych nestorów. I odnajdziecie tu Państwo wielką przygodę, wielką miłość, bitwy, walki, ucieczki, pogonie. Taki dźwiękowy film, którego wcześniej nikt nie zrobił.